Że już przygotowujemy się do kontroli wyborów. Z tego względu, że wybory mogą być w każdej chwili, sytuacja jest tak dynamiczna i musimy być przygotowani kilkakrotnie lepiej niż do tych prezydenckich, które tak naprawdę w dużej mierze nam się udało. Już do świąt chcemy zgromadzić w naszych bazach, bazy danych ludzi, którzy będą, osoby, które będą w komisjach, mężów zaufania, a przede wszystkim chętnych kandydatów na przewodniczących komisji, ponieważ tu mamy olbrzymie zaległości. Jak Państwo wiecie, 9 przewodniczących komisji na 10 to są z ich strony. A przewodniczący komisji ma decydujący głos w każdej komisji. Jest to niesamowicie ważne.
Witamy Tomasza Sakiewicza, prezesa zarządu Telewizji Republika, człowieka orkiestrę.
I można na Elbląg liczyć, my w ogień pójdziemy. W kołach siła. Trzeba liczyć na nas, naprawdę.
Witam bardzo serdecznie księdza profesora Jarosława Wąsowicza. Witam bardzo serdecznie
Ja zejdę na bok, bo
posła Andrzeja Śliwkę.
Pozdrawiamy, Elbląg pozdrawia.
Bardzo dziękuję za tak liczne przybycie.
najlepiej tam chyba stanąć.
Oddaję głos
A woda, tak? Dla ludzi.
panu Tomaszowi Sakiewiczowi. Bardzo proszę.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Kto może, niech usiądzie. Tu muszę przeprosić, bo nie starczyło dla wielu ludzi miejsca. Na pewno nikt się nie spodziewał, że na inaugurację klubu tyle osób przyjdzie. Zwykle jak są inauguracje, to przychodziło 5-10 osób. Mam wrażenie, że jest trochę więcej. Bardzo wam dziękuję. Musimy jakoś podzielić się. Kto ma być tutaj szefem klubu? Witam serdecznie.
Będziecie musieli potem wybrać. Także, znaczy ja generalnie nie organizuję klubów, one się organizują same, macie kartę klubów, ale to bardzo proszę, weźcie adresy mailowe, telefony, żeby ci, którzy chcą się zapisać, mogli zapisać. Także weź jakąś kartkę, puśćcie wśród ludzi. I także nikt nie wychodzi bez, chyba że ktoś nie chce, no tylko przyszedł popatrzeć, dotknąć, posłuchać, opowiedzieć gdzie trzeba, co tu się zdarzyło. Kochani, bardzo się cieszę, bardzo dziękuję za zaproszenie, bo tutaj mnie namawiał Andrzej, żeby tutaj przyjechać. Powiedział, że są fantastyczni ludzie. No widziałem w kościele, no kilkaset osób tutaj, nie pomieścili się wszyscy. Bardzo się cieszę, że klub będzie działał.
Dzisiaj wygląda to naprawdę w sposób wspaniały, więc gratulacje Bogdan i wielkie gratulacje dla założycieli Klubu Gazety Polskiej w Iławie. Wielkie brawa jeszcze raz. Cieszy mnie to bardzo, bo widzę także wielu przyjaciół, którzy przyjechali, nie tylko są tutaj z Iławy, tylko jest mocna ekipa z Elbląga, widzę Lubawa, ale także, to oczywiście może Susz możemy wymieniać. Jest klub Wejherowo, jest oczywiście klub Gazety Polskiej z Ostródy, gdzieś widziałem Kamila Prusinowskiego. Kamil? Jest Wojtek Szymaniak oczywiście, więc kochani, bardzo się z tego powodu cieszę, bardzo się cieszę, że jesteście. I także to jest doskonała okazja, żeby wam się nisko ukłonić i podziękować. Podziękować wam za to, że pomimo wielu przeciwności losów jesteście, przychodzicie, walczycie. Bo to jest coś, co myślę, że w tym długim marszu jest kluczowe. Nasza determinacja. I ja tutaj oczywiście na rozpisce byłem oznaczony jako poseł na Sejm, ale dzisiaj tu przychodzę jako klubowicz, jako jeden z was. I bardzo się cieszę, że możemy wspólnie, tak licznie spotkać się i porozmawiać o rzeczach fundamentalnie ważnych dla naszej ojczyzny, dla naszych społeczności lokalnych. Jeżeli myślimy o przyszłości, a myślę, że wszyscy po 1 czerwca troszeczkę odetchnęliśmy. Jesteśmy o wiele bardziej szczęśliwsi. Cytując drugą stronę, można powiedzieć, uśmiechamy się. Ale miejmy świadomość, że ta walka z tymi złymi ludźmi się nie skończyła. Przed nami wielki bój o Polskę, o przyszłość, o to, że będziemy mogli żyć w państwie, które będzie wolnym krajem, suwerennym krajem, które będzie samodzielnie podejmowało decyzje. Ale także, żebyśmy żyli w państwie, gdzie media nie będą cenzurowane. Dlatego tak wielkie i ogromne brawa należą się panu prezesowi Sakiewiczowi, panu redaktorowi Sakiewiczowi.
Dziękujemy!
Dziękujemy! Dziękujemy!
Dlaczego uważam, że coś się przełamało w Polsce? Na czym miał polegać system Tuska? Trochę na tym, jak system komunistów. Przejąć władzę i nigdy już nie oddać. Nie może być pęknięć. Trzeba po prostu gromadzić jak największą ilość władzy, wycinać opozycję, zniszczyć ją fizycznie, powsadzać do więzień, wprowadzić cenzurę. Komuniści to kiedyś zrobili, to długo trwało. Oczywiście trwało, bo były z tyłu sowieckie czołgi. Tu sowieckie czołgi zastąpiły wpływy wielkiego państwa, jakim są Niemcy, wpływy pieniędzy unijnych, które są de facto naszymi pieniędzmi, ale nam ukradziono, a potem nimi szantażowano. I prawie im się udało. Okazało się nagle, że ten pomysł na Polskę, który oni mieli, czyli otoczyć ludzi szczelnym kordonem informacyjnym, politycznym, pękł w jednym miejscu. Czy wiedzą Państwo, jak nazywa się to miejsce?
Republika.
Ja nie podpowiadałem.
Republika! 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 Republika!
Dlaczego to pękło? Otóż oni sądzili, że siła prawej strony wynika z tego, że przez chwilę kontrolują media publiczne. Ale przecież prawa strona wygrała wybory bez mediów publicznych. Powiem więcej, przegrała mając te media publiczne. To też trzeba z tego wyciągnąć wnioski. Prawa strona w Polsce to jest 60% wyborców. 40% to twardzi wyborcy konserwatywni. To jest chyba największa ilość konserwatywnych wyborców w ogóle na świecie. Nie ma chyba kraju, który by miał tak dużą grupę twardych, konserwatywnych wyborców o jednolitych poglądach. I około 20% to są tacy wyborcy, którzy mogą głosować na prawą stronę, bo mają pewną wspólnotę, chociaż częścią poglądów. Lewa strona to jest góra 30%. To jest góra 30%. No i te 10% ma takie poglądy nieoznaczone bardzo. I okazało się, że kiedy choć część tych ludzi się zjednoczyła, to można było wygrać. No ale jaki problem polegał na tym, że prawa strona zawsze była trochę rozbita, zawsze była trochę skłócona, zawsze miała problem z tym, żeby się zgrupować. Jak momenty, kiedy się grupowała, to na przykład wybory prezydenckie częściej wygrywała prawa strona. Dlaczego? No dlatego, że wokół jednej osoby, wokół jednego kandydata łatwiej się skupić. Jeżeli do drugiej tury przechodził kandydat z prawej strony, to on po prostu wygrywał. Tak? Nie było przypadku, żeby kiedy w drugiej turze znalazł się kandydat z prawej strony, nie wygrał. No dlaczego tak się zdarzało? No bo następowała koncentracja większej liczby elektoratu, większej liczby ludzi, którzy mają. Polacy w większości są konserwatywni. Ale niestety ci, którzy mają wpływ na Polaków, są ultraliberalni, a często mają rodowód postkomunistyczny. I dlatego była ta dysproporcja.
I pilnowano, żeby w Polsce nie powstały żadne silne media, które są adresowane do prawej strony, które by mogły objąć większość choćby tej grupy. Ja już nie mówię o pozostałych, ale mogły objąć. I to się udawało. Też z winy prawej strony. Tak, platactwo w tej sprawie było gigantyczne. I proszę mi wierzyć, że dojrzała demokracja nie polega na tym, że istnieją partie. No bo partie istnieją też w krajach niedemokratycznych. Mieliśmy kraj, w którym było nawet kilka partii, tak? Polską Zjednoczoną Partię Robotniczą, ZSL, dzisiaj zwany PSL-em, tak? Stronnictwo Demokratyczne, jakieś tam pomniejsze chrześcijańskie, które się nazywały, to były partie, prawda? Które tylko, że nie było życia demokratycznego. Po pierwsze, wybory były fikcją, ale też brakowało czegoś innego. Brakowało prawdziwych, oddolnych ruchów, które kontrolują życie polityczne. W demokracji, solą demokracji są ruchy obywatelskie. Duże, silne ruchy obywatelskie. Jeżeli są silne ruchy obywatelskie, to te partie muszą dobrze funkcjonować. Tak są poza kontrolą. Tak hulają, robią co chcą. A muszą, one z jednej strony mają pewną pomoc, tak, bo idee, które głoszą, mają rezonans wśród tych ruchów obywatelskich. Macie Państwo przykład tego, co się dzieje po śmierci Charlie'ego Kirka. On tworzył pewien ruch obywatelski w Stanach Zjednoczonych. Sam Charlie Kirk był bardzo znany i popularny, więc jego śmierć wstrząsnęła Stanami. Ale ten ruch może nie był gigantyczny, liczył tam kilkaset podmiotów, jak na Stany to może niedużo. Czy wiedzą Państwo, ile tydzień po śmierci Charlie'ego Kirka się zarejestrowało klubów? 50 tysięcy. I powstały nawet za granicą. Tak? Okazuje się, że jego zabicie doprowadziło do eksplozji idei, które głosi. No tak mają właśnie żywe ruchy. Znaczy, można zabić człowieka, nie zabije się ducha. I rzeczywiście kluby zaczęły się bardzo, bardzo szybko te Charlie'ego Kirka rozwijać. No, to jest jeszcze razy 10 w stosunku do tego, co się stało z klubami Gazety Polskiej. Taki największy rozwój klubów był po tragedii smoleńskiej, po tym, co się stało. No myśmy zostali wtedy trochę sami, tak? Bo sytuacja była straszna, bo no, zginęli nasi przywódcy. Ja też miałem lecieć tym samolotem. Dzień wcześniej wyrzucono mnie z TVP, bez podania powodu. Ciekawe, że dzień wcześniej, prawda? Gazeta Polska była niedużym medium. No już było kilkadziesiąt klubów działających. No
Gazeta Polska Codziennie wtedy wystartowała.
i Gazeta Polska Codziennie wystała w 2011.
Po smoleńskim.
Tak, po smoleńskim. Ale tak naprawdę byliśmy dosyć okrążeni. No i co się stało? No po prostu zaapelowaliśmy do ludzi. Organizujcie się, wyjdźcie na ulicę. I wkrótce już było 300 klubów, tak? Do dzisiaj jest ich Ponad 500. A tak naprawdę już nie idziemy w ilość, tylko w jakość. To znaczy staramy się, żeby te, które były nieaktywne, odtwarzać, żeby wybierać nowych szefów, żeby była szansa na to, żeby one były naprawdę aktywne. Jest trochę klubów takich, gdzie no, już ktoś działał ileś lat mu przeszło, tak, te kluby skapceniały. No więc trzeba je tam odtwarzać, odbudowywać. No ale też powstają, tak jak w Iławie, nowe, młode, pełne radości. Proszę pamiętać, że Polska to nie jest kraj jednolity ani religijnie, ani narodowościowo. Tak? Mieliśmy tutaj co najmniej 20% Żydów, mieliśmy tutaj kilka procent Tatarów, którzy byli i są muzułmanami, bardzo dobrzy obywatele Rzeczpospolitej. Mamy Ormian, tak? Już ginąca zupełnie nacja w Polsce, ale kiedyś bardzo liczna. Mieliśmy dużą diasporę niemiecką, z której część się spolonizowała i my sobie tego nie zdajemy sprawy, ale w niektórych miastach, jak Kraków na przykład, nie mówię o tych, które potem zostały pod zaborami, ale jak Kraków, kiedy większość mówiła po niemiecku, tak? No
Na ulicy mówiono tylko po niemiecku.
i okazało się, że ci ludzie stali się dobrymi Polakami, często nawet nie zapominają zupełnie swojej tożsamości, gdzieś tam kultywując, więc my musimy wiedzieć, co jest ważnym elementem polskiej tożsamości. A polska tożsamość jest jak nasza Wigilia. Tak naprawdę, gdyby rozebrać polską Wigilię, no to tak, mamy nie do końca niemiecką, bo robiłem badania na ten temat, ale alzacką choinkę, bo choinka pochodzi z Alzacji, czyli francusko-niemiecka. Tam się po raz pierwszy pojawiły choinki. Mamy żydowskiego karpia i żydowskie śledzie. Mamy dosyć turecką kutię, tak, no bo te wszystkie bakalie. No, chleb to jest przecież żydowski chleb niekwaszony, tak, przecież opłatek jest.
Austriacką kolędę.
No, ja już nie mówię o ulubionej kolędzie Donalda Tuska, tak, ale Stille Nacht. Ale no, polska Wigilia taka jest trochę jak tożsamość polska. To znaczy myśmy, tak jak wszystkie duże i silne narody, potrafili zunifikować obyczaje, tradycje i religię, i żeby się stały elementem naszej tożsamości. I to jest naszą siłą, a nie słabością.
Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy!